Witam Państwa, nazywam się Róża. Uwielbiam kwiatki, a szczególnie fikusy. Mam w swojej kolekcji kilka pięknych okazów. Dzisiaj chciałam Wam pokazać takiego, który dopiero dojechał do mnie paczką. Jest przepiękny. Jeden liść ma cudownie świecący. Reszta po prostu musi być wymyta. Była stosowana do niego twarda woda do spryskiwacza. Nie polecam Państwu. Ale na to jest rada. Wezmę skórkę od banana i będą się tak pięknie świeciły jak ten. Polecam. Bardzo kochane, wdzięczne kwiatki. Bardzo. Nie są wymagające. Nie lubią przelania wodą, wolą być przesuszone. Bardzo je lubię. Uwielbiają słoneczko. Nie bardzo mocne, tylko delikatne. Cóż jeszcze mogę powiedzieć o tym kwiatku? Polecam wszystkim. Jeszcze mam w swojej kolekcji jeszcze piękniejszego fikusa. Amerykana. Ale za chwilę mój operator go doniesie. Po, y, jeszcze polecam Beniaminka. Jest przepiękny, tylko jest to bardzo kapryśny kwiat, którego nie wolno przestawiać w inne miejsca. Bo jak się przyzwyczai do jednego miejsca, nie wolno z nim urzędować po całym mieszkaniu i przekładać z kąta w kąt, bo po prostu zmarnieje. Mam jeszcze pięknego fikuska a la bonsai. Jest też przeuroczy, prześliczny. Nawet ma miniaturkę. To są naprawdę super wdzięczne kwiatki, kochane. Nic się z nimi nie dzieje, są odporne nawet na przesuszenie. Cóż jeszcze mogę o nich powiedzieć? Polecam je dla każdego. Oczywiście y, nie można ich tak przesuszyć, żeby padły, tylko trzeba y, patrzeć, co jest w doniczce, sprawdzać paluszkiem ziemię. Jeżeli jest wilgotna, nie podlewamy. Jeżeli warstwa przeschnie na centymetr, dopiero podlewamy, po czym nie może stać w wodzie, bo zmarnieje. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Bardzo lubi ciepełko, nie cierpi przeciągów, przelania, ponieważ wszystkie liścia niestety opadną. Korzeń ugnije, roślina jest do wyrzucenia. Rozmnażamy go przez odcięcie wierzchołka, tak aby na przykład w tym miejscu ukroić i to bardzo ostrym nożem likwidujemy ten liść, ten kładziemy do wody. Po czym po kilkunastu dniach wyrosną piękne korzonki i można go bezpośrednio zasadzić do ziemi. Jeżeli chcecie inną metodę, można stosować okłady ziemi.
Bierzemy woreczek z ziemią, przyczepiamy do naszego kochanego fikuska, zabezpieczamy taśmą i zraszamy między malutkimi dziureczkami. Wtedy po kilkunastu też tygodniach nawet wypuszcza on korzeń. Wtedy odcinamy od roślinki tą część i ukorzenioną od razu wsadzimy do ziemi. Ziemię bardzo lubi przepuszczalną, nie lubi zbitej, lubi taką bardzo lekką, z perlitem. Naprawdę polecam te rośliny. Cóż więcej mogę Wam powiedzieć? Kocham, uwielbiam, ale nie mogę patrzeć na te liście. Za chwilę biorę się za ich czyszczenie. Mój synek zje bananka, a ja zużyję do tego skórkę. I będą przepięknie się mieniły jak ten oto ten. Dziękuję Państwu za uwagę.